Gorąco zapraszam na dzisiejsze futbolowe widowisko. Nazywam się Mateusz Borek, a wspierać będzie mnie dziś Roman Kołtoń.
Dzień dobry, witaj Mateusz. Bardzo się cieszę, że mogę z Tobą komentować to spotkanie.
Przed nami pierwszy mecz półfinałowy i obie drużyny będą dziś zażarcie walczyć o zwycięstwo. Spotkanie to może okazać się bardzo szybkie i zacięte. Sędzia rozpoczyna mecz półfinałowy. To ciekawe, kto lepiej będzie się prezentował w początkowej fazie meczu. Obrońca szybko zareagował na to zagranie. Ricardo Carvalho utrzymał się przy piłce. I Rosicki. Rosicki. Podanie zostało przecięte. Larsson. Co teraz zrobi? Larsson! Ledwie kilka centymetrów obok. Piłka trafia jedynie w boczną siatkę.
Rajd był imponujący, ale wykończenie już niezbyt dobre.
Kwadrans gry za nami. W pole karne! Larsson! Nadzwyczajna bramka! Objęli prowadzenie. Wspaniała bramka w wykonaniu napastnika. Prowadzą jedną bramką. Do zera. Makelele. Rosicki. Doskonale prowadzi piłkę. To kiepskie podanie nie mogło dojść do celu. Nikt mu nie przychodzi z pomocą. Znalazł dziurę w obronie.
Okazja! Uderza na bramkę. Widać nerwowość na ławce trenerskiej. To mógł być bardzo kosztowny błąd. Może być groźnie. Oddał strzał! Bramkarz popełnił fatalny błąd. Na szczęście obrońca zdołał wyjaśnić sytuację. Wyjaśnia sytuację. Agger. Zostają w posiadaniu piłki. Czeka na wsparcie ze strony kolegów. Zagrożenie zostało odsunięte. Nawet nie próbował trafić w piłkę. Chyba dostanie żółtą kartkę, a jednak nie. Arbiter nie wyjmuje kartonika, ale następnym razem może się już nie zawahać. W polu karnym. I jeszcze raz. Piłka poza placem. Po odbiciu obrońcy. Czy teraz mogą odczarować bramkę? Dobry rajd z piłką. Dobra interwencja. Rozbrzmiewa gwizdek kończący pierwsze czterdzieści pięć minut. Trenerzy mają chwilę czasu na rozmowę z podopiecznymi. Roman, co sądzisz o tej połowie?
Wiem, że najbardziej liczy się wynik, ale ich sposób wykorzystania boiska musi się zmienić, bo inaczej fortuna może przestać im sprzyjać.
Drużyny dzieli zaledwie jedna bramka, jest jeden zero, a my z niecierpliwością oczekujemy na drugą połowę. Trwa już druga połowa meczu. Czy okaże się lepsza od pierwszej? Żaden z trenerów nie zdecydował się na dokonanie zmian. Przebija się przez linię obrony. Nadal w posiadaniu piłki. I Rosicki. Nadal przy piłce. Paulo Ferreira. Bije dośrodkowanie.
Bramkarz wyłapuje piłkę.
Larsson. Oto Paulo Ferreira. Rosicki. Dobrze poradził sobie z zagrożeniem.
Szaleje na boisku. Wychodzi sam na sam z bramkarzem. Strzela. Za wysoko. Chyba podczas strzału stracił panowanie nad piłką.
Chyba napastnik nam tu nieco spanikował. Czasami sytuacja sam na sam bywa trudniejsza, niż nam się wydaje.
Ashley Cole. Biegnie wzdłuż lewego skrzydła. Biegnie lewą stroną. Wejście całkowicie nie w tempo. Wolny dla rywali. Dostaje pierwszą żółtą kartkę dziś. To ostra decyzja, ale nie trafił w piłkę i tylko to miało znaczenie dla sędziego. Czwórka do wyboru. Ich pierwsza zmiana dziś. Otrzymał już żółtą kartkę i zanim otrzyma drugą, zostanie zmieniony. Oto Larsson. Przejmują piłkę. Paulo Ferreira. I Terry. Dobrze prowadzi piłkę. I co teraz? Próba strzału. Wyszła. Bramkarz wznowi grę. Penant. Może to okazja do strzelenia bramki. Uwaga! Oto Larsson. Nikt mu nie przychodzi z pomocą. Dociera do pola karnego. Ashley Cole. Terry. Dobre zagranie obronne i piłka odebrana. Tylko jedna minuta doliczona. Zostają w posiadaniu piłki. Szaleje na boisku. To już pole karne. Tłum głośno reaguje na końcowy gwizdek. Wygrana na wyjeździe nigdy nie przychodzi z łatwością, a im się to udało. Jak oceniasz ich dzisiejszy występ?
Cóż, uważam, że ogólnie rzecz biorąc grali bardzo dobrze.
Nasz czas dobiega końca. Roman, dziękuję za twoje analizy.
Bardzo dobrze się tutaj bawiłem.
Od nas obu, do widzenia Państwu.